Witam wszystkich z WG Olkusz, 13 sierpień, godzina 9. Trening, czwarty trening gołąbków pod Siewierza, wiaterek, pochmurne niebo, ale będą mieli, no tak, pod wiaterek lekko. Gołąbki za chwileczkę wystartują. Będziemy wypuścić po kolei. Jestem sam, kabiny nie ma, dlatego że potrzebna mi przyczepa była. I tam mają sobie spokojnie lecieć. I startujemy. Otwieramy. Raz, dwa, 3, 4, 5, następne, i następne, i następne, i następne. Wszystkie? Nie wszystkie. Jeden znowu się opóźnił. Sprawdzimy jeszcze, czy nie zostało co. Nie zostało. Gołąbki odeszły. Zaś dwie grupki. Ale się połączyły już. Idą na mnie. Ale są dwa jednak. Zawsze coś. Nie chcą iść do grupy. Obniżają. I nie chcą w ogóle w grupie latać. No to jest Sawa, dość duża grupka. A dołączył ten jeden. Zabramy go. Jeszcze nie odeszły. Trzymają się grupy. Ładne miejsce na wzgórzu. Także widok jest dość fajny.
Do usłyszenia na miejscu. Planuję we wtorek też zrobić jeszcze jeden i czwartek ostatni Gliwice, bo niedziela będzie lot konkursowy. Zapraszam wszystkich do oglądania. Filmiki są pokazane na YouTubie. Poszły tam na dół, jeszcze nie w kierunku. Do usłyszenia.